Widoki.
Widzę stąd mój dom.
Mieszkasz tutaj, obok mówisz?
Nawet nic, widzę jak tam skaczą.
Także dobra. Nie ma żadnych kibiców w oknie teraz tam?
Co? Nie mam, nie mam.
<laughs> Dobra, prawa dłoń do góry.
Bo boję się.
Okej, spleć sobie palce na kamerce, tak jak ci pokazywałem wcześniej.
Tak o?
Tak, dokładnie. Pamiętaj, cała sylwetka wyprostowana, nie uginasz nóg w kolanach. Na moją komendę przechylasz się do przodu, stopy zostają na podejście. Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Dobra, działamy. trzy, dwa, jeden, bungee!
O ja pierdolę. I brzuszek można sobie zrobić przy okazji. No. Dzięki, Paweł, za skok. Bałem się, ale... Ale skoczyłem. No.